Najserdeczniej. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, obok mnie na stanowisku dla komentatorów jest Jacek Laskowski. Przed nami kolejne w tym sezonie spotkanie w rozgrywkach Division Rivals. Przyznam, że nie mogę się już doczekać tego spotkania.
Przyznam, Darku, że od jakiegoś czasu ostrzę sobie zęby na ten pojedynek. To jak wyczekiwana uczta.
Po tym zagraniu piłka opuszcza boisko. Rzut rożny. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Mamy tutaj system cztery pięć jeden. Czterech obrońców, pięciu pomocników i jeden tylko napastnik.
Ale jest to ofensywna wariacja tego ustawienia, co oznacza, że dwóch nominalnych pomocników będzie...
Ale szansa na prowadzenie! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia!
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Mahrez zmienił kierunek biegu i wszedł w pole karne. Johan Cruyff! Takim strzałem raczej go nie zaskoczy. Fatalny kick z bramkarza. Tak wybijać nie wolno. Mogą teraz za to bardzo słono zapłacić.